Halo, halo, dzień dobry. Holms znowu nadaje. Drugi rzut oka na Wyprawa za mur i inne historie. <clears throat> Tutaj pokażę, co mniej więcej tak rzuciło mi się w oczy. I teraz mamy tak, o demonach. Tworzenie demonów. Tu jest fajna taka tabela. Każdy demon ma piętę achillesową. Słabości. Rzucamy szóstką. I teraz tak, żelazo. Otrzymuje podwójne obrażenia od żelaza. W kontakcie z tym metalem pryskają też jego moce. 2. Słońce. Znika, gdy promienie słoneczne padają na niego. Przez 2K6 rundy. Jego moce nie działają w świetle słońca. Bieżąca woda. Nie może przekroczyć bieżącej wody. Znika, gdy się zanurzy. Ziemia. Nie może dotknąć gruntu i znika po 1K4 turach kontaktu z ziemią. 5. Nienasycenie. Znika po dniu spędzonym z dala od źródła mocy. 6. Krewniacy. Może go wygnać krew członka konkretnego rodu. <clears throat> Tutaj mamy moce jakieś, tak? Diabelskie umiejętności, piekielny urok, magia rytualna, piekielna, piękna powierzchowność, wywołanie przerażenia, zaklęte przedmioty, tworzenie smoków. <clears throat> Mamy podstawowe rzeczy, smocze atrybuty. I dla każdego smoka, żeby każdy był inny, możemy dodać jakiś atrybut. Na przykład jadowite kły albo kolczasty ogon. Latanie, no to większość smoków ma, nie? Niezwykły refleks, oddychanie pod wodą. I tu już fajnie zaczyna się kombinować walka nad wodą przy wodzie i ten smok nurkuje, przez pewien czas nie wypływa, a nagle wynurza się, leci na tych naszych bohaterów. Sługi, szpony jak brzytwy, terytorium, transformacja, zionięcie, zmiana koloru, znajomość magii. O, zmiana koloru, he. Dzięki czemu staje się on właściwie niewidzialny. Aha, tak jak kameleon zmienia, ale też może to taktycznie zrobić. Na przykład czerwony smok zamieni się w białego. Gracze pomyślą, że on będzie lodem ział, a tu się okazuje, że on ogniem zieje. I gracze się przygotowali nie na tego smoka, co trzeba, tak? Tworzenie goblinów. Też tu różne zdolności można dla goblinów dać, tak? W ciemności, zaraza, groza pod ziemią.
I tak dalej. Tu natomiast o których rzeczach wspominałem, te pakiety postaci, ale zaraz o nich wspomnę, tylko przejdę do drugiego tam podręcznika. Bohaterowie starzy i młodzi. O, ja sobie zaznaczyłem. Strona 23, tam fajne tabele są. 23. I to jest, wiecie co? Tworzenie pakietów postaci. Tu mamy wzór, jak tworzyć pakiety postaci. Ale ja sobie tak pomyślałem, że to niekoniecznie dla graczy może być. Możemy dla każdego NPC-a te tabele zastosować i bohaterowie niezależni będą mieli, kurczę, 3D, nawet 4D, tak? Słuchajcie. Czym zajmowali się twoi rodzice? Czego się nauczyli? I dla bohatera niezależnego też można taką historię stworzyć. Jesteś sierotą, było ci ciężko. Twój ojciec był wyrzutkiem. Być może niesłusznie. Pochodzisz z rodziny rybaków. Wychowałeś się nad rzeką. Twoi rodzice mieli niewielkie gospodarstwo w pobliżu wioski. Twój ojciec był kowalem i nauczył cię kuć żelazo póki gorące. Idąc w ślady przodków, pasłeś owce na górskich łąkach. Twoi rodzice prowadzili gospodę, zawsze pełną ludzi i opowieści. Czyli o, już historię o skarbie. Pracowałeś przy krosnach, pędząc i tkając niczym bogini. W twojej rodzinie zbierano stare historie, znasz je wszystkie na pamięć. Twój ojciec był członkiem straży, surowym, lecz sprawiedliwym, również dla własnych dzieci. Zapuszczałeś się głęboko w las, poszukując jagód i ziół. Twój ojciec był handlarzem. Dzięki niemu wiesz, jak się cenić i jak oczarować klienta. I lecimy do kolejnych tabel. Zobaczcie, każda taka tabela możemy rzucić sobie na bohatera niezależnego i już świetną historię ma każdy bohater niezależny. Nawet nie trzeba przygotowywać wcześniej. Tabelkę pod ręką i rzucamy w ciągu sesji, tak? Przyjaźniłeś się z pozostałymi postaciami graczy. Z kim jeszcze zadzierzgnąłeś więź? By zapomnieć o kłopotach, pracowałeś ramię w ramię z kowalem. Często gawędziłeś z rybakami, którzy bardzo cię polubili. Obozowałeś w lesie w towarzystwie myśliwych. Staruszkowie nauczyli cię pradawnej gry w szachy. Masz się wżenić w rodzinę młynarza. Złamałeś komuś serce, albo ktoś złamał twoje. Pomagałeś w obejściu starej wdowie. Najemnik, który na stare lata osiadł w wiosce, nauczył cię kilku sztuczek. Dobra.
Kolejna tabela. Czym wyróżniałeś się w dzieciństwie? Często się biłeś i zawsze triumfowałeś. Umiałeś wygrać w każdą grę. Byłeś prawdziwym twardzielem. Potrafiłeś odkryć każdy sekret. Ludzie chętnie ci się zwierzali, wiedząc, że zawsze ich zrozumiesz. Nigdy nie spotkałeś osoby, która by cię nie polubiła. Rozwiązywałeś cudze problemy, milcząc przy tym o własnych. <clears throat> Gdy nie marnowałeś okazji, by uczyć się od innych. A, nigdy nie marnowałeś okazji, dobra. <clears throat> Tutaj już o wiedźmie mamy. Wiedźmę bawiło ci zlecanie ci najmniej wdzięcznej pracy. Ale też na przykład karczmarzowi czy komuś tam, tak? Czyszczenie stajni, <clears throat> zbieranie chrustu, by ogień nad wiedźmim kotłem <clears throat> nie wygasł. <clears throat> Rybkę dostałem. Czyszczenie i sortowanie ziół. Asystowanie wiedźmie albo na przykład karczmarzowi podczas wizyt, o, to bardziej medykowi. Karmienie zwierząt. Czemuż? Ach, czemuż ma ich tak dużo? Przygotowanie posiłków. Jakie tu jeszcze tabele mamy? Choć nie masz talentu czarodzieja, liznąłeś trochę magii. Czego się nauczyłeś? No to tutaj bardziej dla czarujących. Pewnego dnia włóczyłeś się z przyjacielem po lesie i natrafiliście na coś niezwykłego. Towarzyszyła ci wtedy postać osoby po prawej. Albo losową kostką, na przykład jeżeli dotyczy bohatera niezależnego, nie? Zobaczyłeś swoją ukochaną z innym chłopakiem i śmiało zdemaskowałeś jej zdradę. Między drzewami mknął rogaty jeździec, załatwiając jakieś mroczne sprawy. Napotkaliście władcę ferie w otoczeniu dworu. Poraziło was ich piękno i wciąż macie w uszach ich cudowne pieśni. Trafiliście na członków złowrogiego kultu z sąsiedniej wioski. Jeden z nich próbował cię pojmać, ale zdołałeś uciec. Młynarz spotkał się potajemnie z jakimś podejrzanym typkiem. Śledziliście łotra i widzieliście, jak kradnie kupcowi sakiewkę. Spotkaliście błędnego rycerza. Połamaliście się chlebem, a on opowiedział wam o dalekich krainach. Jedno ze zwierząt wiedźmy zostało twoim wiernym kompanem. Albo na przykład karczmarza. Nie musi być tu wiedźma, może być inny bohater niezależny. Ciekawski kruk, malutka myszka, która zawsze umie znaleźć coś do jedzenia. Jeleń o srebrnej sierści, bardzo głośna sowa, która zawsze zna drogę. Gadająca świnia. Ho, ho, ho. Kurna, jaja. <laughs> Mama niedźwiedzica, która cię codziennie odwiedza. O.
I tak dalej. Słuchajcie. Wezmę Wyprawa w nieznane jeszcze. Tutaj pokażę, co mniej więcej ciekawego wrzuciło mi się wczoraj w oczy. Strona 47. I już patrzymy. 47. Tu jest 38. Jest 47. O! Skarby. Tabele losowe dla skarbów. Co można znaleźć w skarbcach bogaczy? Drogocenne dzieło sztuki, na przykład złota figurka poprzedniej cywilizacji albo bezcenny dywan utkany zręcznie przez ludzi zza morza. Cenny dokument, na przykład mapa, magiczny zwój lub kronika. Stos sztuk złota. Niecodzienna lokata kapitału, na przykład sztabki złota. Codzienny materiał i środki do uprawiania fachu, na przykład wysokiej klasy krosno czy narzędzia i materiały szewskie. Srebrniki, znakomity trunek lub baryłka przedniego piwa. Albo butelka świetnego wina. Srebrniki, cenny mebel, na przykład oprawione w srebro lustro, witraż okienny albo z zamorskiej produkcji kufer. Trudno go przenieść. Wskazówka. Przedmiot szczególnie interesujący dla drużyny. Być może korespondencja między jej rywalami albo plany zasadzki bandytów. I mamy różne tutaj. Tu w skarbcach bogaczy było. Tu w kryjówkach potworów. Co tu ciekawego? Oprócz złota. Magiczna broń bohaterki. O, która kiedyś nie zdołała pokonać tego potwora. Dziwaczny przedmiot lub dwa, na przykład pozytywka, szczątki lekkomyślnego bohatera, wciąż odziane w kolczugę i z długim mieczem lub inną bronią przy boku i z sakiewką oczywiście. Srebrniki, drobny magiczny przedmiot, cenny dokument, na przykład mapa, magiczny zwój lub kronika. Mapa do ukrytego skarbu. Pojedynczy obiekt, wart więcej niż można zamarzyć. Ja to muszę sobie pospisywać takie tabele, właśnie porobić ciekawych przedmiotów i mieć to pod ręką przy każdej sesji, nie? W łapach barbarzyńców, co można znaleźć u barbarzyńców. W czeluściach grobowców, co można znaleźć w czeluściach grobowców. O, grobowce. To, co koniki lubią najbardziej. W siedzibach magów, o, tam też pełno magicznych przedmiotów można znaleźć, albo zwoje magiczne, albo mikstury magiczne. W ukrytym królestwie, co można znaleźć. Zobaczcie, jakie fajne tu tabele są. W kufrach kupców, co można znaleźć, w czarodziejskiej kuźni. Super rzeczy, co?
Przykładowe regiony. 71 jeszcze tutaj zaznaczyłem. To mi się wczoraj rzuciło w oczy. Zobaczcie. Bo tu w ogóle na heksach gdzieś. O, tu widzicie heksy i heksy, nie? <clears throat> Gra sugeruje, żeby grać na heksach. I tak, bagna i moczary. Szansa na spotkanie. I rzucamy kostką, szóstką. Zagubieni. Przetestujcie mądrość, by wrócić na szlak. W razie niepowodzenia błądzicie przez cały dzień. Kręta droga. Przetestujcie mądrość. Niepowodzenie oznacza, że opuszczacie ten heks losową krawędzią, a nie tą, w stronę której wędrowaliście. Czyli tutaj mamy jak grać na heksach, nie? Grząski grunt. Przetestujcie siłę, by wydostać się z błocka i wody. W przeciwnym razie stracicie dzień podróży i nieco miłości własnej. Jeżeli towarzyszą wam zwierzęta, przetestujcie mądrość. W razie niepowodzenia jedno to nie w bagnach. Mieszkańcy bagniska. Przetestujcie charyzmę, by zyskać przychylność inteligentnych mieszkańców moczarów, ludzi albo innych istot. Zepsuta woda. Przetestujcie mądrość. W wypadku porażki wszyscy otrzymują punkt obrażeń i tracicie jeden dzień. Błędne ogniki. Przetestujcie inteligencję, by nie przyciągnąć uwagi 1K4 błędnych ogników albo podobnych duchów. Tu mamy bagna, gościńce, czyli główne trakty, tak, drogi. Skutki niepogody, nagła burza, inni podróżnicy, karawana, rozbójnicy. To tak przelećmy w skrócie. Góry, zagubieni, kręta droga, głęboki wąwóz, lawina, brak wody, legendarna bestia, morza i oceany, wilgoć, sztorm, morski potwór, żeglarze, niebezpieczne wody, pustkowia. Zagubieni, kręta droga, zapomnieni mieszkańcy, gwałtowna nawałnica, zatruta woda, obozowisko w przeklętym miejscu, pustynie, zagubieni, kręta droga, oparzenia słoneczne, burza piaskowa mieszkańców pustyni. Fajne te rzeczy są. Kurczę, trzeba jakąś ściągę sobie zrobić i pod ręką mieć takie losowe rzeczy. Chyba w Dungeon Worldzie w jakimś dodatku też coś podobnego było. Wrócimy do tego. Puszcze i bory, zagubieni, kręta droga, głęboki parów. Zaskakująco głęboka woda. Obozowisko w przeklętym miejscu, atak niedźwiedzia. Równiny. Zagubieni, kręta droga, nagła burza, wataha wilków, podróżnicy, gospodarstwo. Miejsca poboczne, co to za miejsce, kto w nim mieszka, czemu jest ciekawe. Także no słuchajcie, pakiety zagrożenia to pakiety przygód już tam, tak? No słuchajcie, dużo świetnych rzeczy jest w tej wyprawie za mur.
Hej, czy będę grał? To jest Dedekoid. Dla graczy, którzy grają w D&D, bardzo się spodoba, tak? Bo mechanika jest dosyć podobna. Ja nie przepadam za D&D, <clears throat> chociaż 30 lat temu uważałem tylko D&D, nawet Warhammera grałem na AD&D drugiej edycji, także jestem <laughs> dzieckiem D&D. Ale po wielu latach już stwierdziłem, no sorry, są lepsze mechaniki, tak. Także Wyprawę za mur polecam. Nawet jak nie będziecie grali w Dedekoida, to widzicie, ile tu rzeczy jest ciekawych do waszego ulubionego, ukochanego systemu. Także polecam, warto to mieć. Na razie, do zobaczenia, bye. Hej, hej!
From a cruel and cunning warlord, hitherto unchallenged.
Czarownik, czarownik, ty dać łapka w górę.
What fate awaits them in the darkness?